No co, trzeba dążyć do celu, nie? I się spełniać w czymś.
Mm, tylko jaki jest ten cel?
Nie wiem, moim y, celem jest pojechanie do Brazylii i zagrać w piłkę.
Okej, okej. A uważasz, że masz stwórcę?
W sensie jak... Co? Jeszcze raz.
Uważasz, że masz stwórcę?
Czego stwórca?
No, że ktoś cię stworzył.
Mm, kurwa, jakiejś chyba bakterii czy jakoś tak się ten... Nie wiem, kurwa.
Mm, Ten Bóg.
No nie wiesz, o co mi chodzi, ewolucja. Nie od Boga, tylko po prostu tam z jakiegoś kurwa organizmu jesteśmy.
Mm, No tak, tak średnio widzę właśnie tą ewolucję, tak szczerze.
Czy jakoś tak. W sensie, no, z jakiegoś organizmu jesteśmy, a nie, że kurwa tam ten...
No Bóg, no Bóg nas stworzył, a, a ja na przykład jak masz obraz, to kto namalował obraz? Ktoś namalował go. A ty jesteś stworzeniem, to ktoś cię stworzył.
No, na co malował?
Takie logiczne.
No, pojeba.
Nie? No, ja jestem wierzący, a wy?
Ale d- w jaki kościół wierzysz?
Ja wierzę w Jezusa Chrystusa.
Czy katolicki?
Ale katolicki czy protestancki?
No i jestem poglądami protestantem, a wy?
Ja jestem protestantką, bo właśnie zmieniam kościół.
Uuu, fa- fajnie.
A ty jesteś kurwa ateistką.
A zielonoświątkowa czy baptysta?
Kurwa, ja nie mam ateizmu.
Zielonoświątkowcy.
Ej, super, fajnie trafiłem.
No, no, no. Nie, bo moja przyjaciółka jest w kościele protestanckim i właśnie mnie nawraca z katolicyzmu.
Aha, okej, czyli świeża jesteś w tym.
Do, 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 dopiero jakieś dwa tygodnie czy coś takiego i teraz mamy, bo my jesteśmy z Warszawy i teraz mamy y, w poni- piątek konferencję tam jakąś bazę organizuje.
Wow.
W ogóle kurwa, nieźle, ale jebie strasznie kościół katolicki, strasznie.
Mm. No i dobrze, bo Kościół katolicki to wielkie zwiedzenie.
No, ale w sensie jaką masz ogólnie opinię o kościele katolickim?
No, że jest bardzo zły.
No, ale dlaczego?
Czyściec, <coughs> wielbienie Maryi Świętych, obrazy, e, chrzest w młodym wieku. Mm, No i wiesz, duża jest lista ogólnie. Lista jest na tyle, co nie? Generalnie.
No nie, to też prawda. W sensie mi najbardziej w sumie jakby przeszkadzał brak, bla, blablabla, Boże, brak tolerancji i to, że Kościół jest strasznie upolityczniony.
Mm. No tak, no i wiesz, to jest taka martwa wiara, tam nie, nie, nie dzieją się żadne cuda, żadne nic. Nie ma obecności Bożej jakby, no nie czuję tej obecności Bożej tam.
No, w sensie ja z racji tego, że ja od dziecka jestem w kościele katolickim i mam wszystkie sakramenty, tam w sensie komunię, bierzmowanie i chrzest, To uważam, w sensie nie wiem, ja totalnie jak chodziłam na mszy w kościele katolickim, to w ogóle nie czułam tego, że jest Bóg, jakby, że Bóg do nas gada, tylko właśnie to, że strasznie jest na poglądy i na to, co, jak ksiądz inter- interpretuje Biblię, a i też jakie są jakby otoczka, tradycja w kościele.
Mm. Mm. Mm.
Mm. No i to mi w sensie tak bardzo, bardzo przeszkadzało.
No to ciekawie trafiłaś, bo ja jestem właśnie protestantem, co nawraca na Omegle. Jestem ewangelistą. No, widzisz, widzisz? Bóg cię, Bóg cię próbuje sprowadzić jeszcze bardziej, jeszcze bliżej.
No w sensie nie, bo ja miałam tak, że miałam kryzys wiary straszny, tam potem jak mój wujek umarł, który jakby był księdzem, ja miałam straszny kryzys wiary, ale tam jakoś potem Bóg mi pomógł tam wrócić na <laughs> dobrą ścieżkę.
Mm. Mm.
Boże, bo ty mnie nigdy takiej wierzącej, jak ja takie gadam rzeczy nie słyszałaś. Mm, I tam jakoś Bóg mnie nawrócił, no ale potem zaczęłam, jakby wróciłam do tego kościoła i totalnie nie czułam się lepiej, więc nie chodziłam, byłam wierzącą, niepraktykującą.
Mm. Czaję. Ja zanim tu wszedłem, ja się pomodliłem, żebym spotkał kogoś, kogo muszę naprowadzić. No, serio mówię. Ja to traktuję na poważnie tutaj.
Ja, w sensie szczerze, ja też to traktuję na poważnie, <laughs> ale nie wyglądasz w, w ogóle na ewangelistę. Poza tym nie ma ewangelistów w kościele protestanckim.
No w sensie to jest, to jest powołanie, co nie?
Masz pastora.
Albo uwalniasz od demonów, albo uzdrawiasz, albo prorokujesz. Ja jestem ewangelistą. Ja głoszę Słowo Boże, głoszę dobrą nowinę.
No to wiem, ale to jest chyba bardziej w kościele katolickim, nie?
No właśnie, no nie. Ja nie słyszałem, żeby ktoś w kościele katolickim to robił. A...
No w sensie, bo tego nie robią, ale...
No właśnie.
Mm.
A jak powinien wyglądać ewangelista? O, teraz.
A mówię, że nie... W mojej głowie nie było takiego wzoru ewangelisty, o to mi chodzi.
No wiesz, ewangelista to jest, to jest jakby ktokolwiek, co nie? Tak na luzie z tobą gada o wierze, o to chodzi.
No wiem, bo to jest jakby...
No.
Jak to się nazywa? No jak są ten w kościele protestanckim Real Talki i tak dalej.
Albo ci, co na ulicę chodzą i głoszą Jezusa tak samo, co nie?
To są świadkowie Jehowy bardziej, mi się wydaje, że...
No, w sensie i tak i nie, bo też, też protestanci też tak robią, tylko no, różnie to bywa.
A jak jest w kościele protestanckim ogólnie z y, stracie, straceniem, nieby, niebyciem dziewicą po ślubie i jako księży, w sensie pastorów?
No pastorzy, tak jak w Biblii jest napisane, biskupi pastorzy mogą mieć żony i dzieci, prawda? Mm.
No tak.
A no jeśli chodzi, wiesz, o dziewictwo, no to wiesz, najlepiej zatrzymać do ślubu, jak Biblia nakazuje.
No tak, ale jak kościół protestancki się do tego od- odnosi?
No w sensie, no wiesz, jeżeli ktoś nie jest ten, no to wiadomo, każdy błędy popełnia, co nie?
No.
No więc jeżeli się nie jest, no to, to okej, no po prostu żałować tego przed Bogiem, no i tyle, na takiej zasadzie.
Ale z jakiej racji w ogóle trzeba trzymać czystość do ślubu?
Z jakiej racji? Hmm. <clears throat> Nie trzymając, tworzysz więzi duszewne z randomowymi osobami. Demony mogą się ciebie przyczepić. Druga rzecz to jest. E, Niechciane aborcje, takie rzeczy, ciąże, mm, te tematy. To też jest słabe.
No.
E, p- jakieś, wiesz, wiadomo, choroby i tak dalej. Te, te rzeczy. No wiesz, dużo jest powodów. To Bóg z jakichś przyczyn ustalił, co nie?
No tak. A jaki kościół, bo tego nie wiem na przykład. Y, jaki kościół, Boże, jaki kościół? Jak kościół się odnosi do aborcji?
No, ja, wiesz, y, dobry kościół ci powie, że aborcja jest bardzo zła.
No. No tak, ale to bardziej chyba katolicki. A, w sensie, a protestanci chyba są tacy bardziej wyrozumiali, nie?
No, w sensie, wiesz, protestanckich kościołów jest tysiące, co nie? Ja chodzę do zielonoświątkowego kościołu, no i my nie stoimy za aborcją, no bo to jest zabijanie dzieci.
No,
Słabe to jest.
no ale uważam, że jest zgwałcona, to nie powinna usunąć dziecka?
Uważam, że mo- może oddać do adopcji.
No ale i tak by musiała ponosić to dziecko.
No ale by nie zabijała chociaż, no co nie? Tak.
No tak, no ale przez dziewięć miesięcy by się musiała z tym męczyć.
No słuchaj, Jezus się męczył na krzyżu, co nie? Na takiej zasadzie.
No, ale za właśnie grzechy ludzkie, dlaczego kobieta ma cierpieć, jak nie musi?
No, nie można iść na wygodę, co nie? Nie ma co iść na wygodę, jeżeli można zrobić moralnie lepszą rzecz.
Ale dlaczego moralnie? Przecież to nie jest dziecko.
No jakby to jest, to jest już życie. Za, na, słuchaj, od, od pierwszego momentu powstania już dusza wchodzi do tego dziecka, już, już to jest życie. Od pierwszej sekundy. Widziałem filmik, że dusza wchodzi do tego, do tego organizmu.
O, git, ale jakby nadal to jest plemnik, to nie jest <laughs>
<coughs> Z duszą, z duszą już.
Stary, na, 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 na. To jest
Widziałem dowody naukowe.
dowody naukowe, ale dusza jest niewykrywalna dla nauki, tak mi się coś wydaje.
Nie, bo, bo takie światełko się pokazało, jakby symbolizujące duszę, co nie?
Sperma jest biała, więc może świecić po prostu.
No, a to wiesz, to na luzie do tych tematów się dorasta z, z czasem, co nie? To są ciężkie tematy, to nie jest od razu, wiesz.
No w sensie, no nie wiem, czy takie <laughs> ciężkie tematy.
Siema.
Siema!
Ej, jakie masz poglądy odnośnie aborcji?
Yy, sądzę, że powinna być dozwolona.
Tak?
Tak.
A co jakby ciebie rodzice zabortowali?
No to nie byłoby tak zajebistego człowieka na świecie, jakim jestem ja.
No właśnie, to by było smutno. Mi by było smutno wtedy.
No to znaczy mi to nie byłoby smutno, bo bym nie istniała, no nie?
No tak, ja nie jestem za aborcją. Uważam, że aborcja jest zła.
A ja uważam, że powinna być. A ty, Zuzia?
Co?
Powinna być aborcja, czy nie?
Zależy w sumie. To bardzo rozbudowany temat.
No, ja, ja powinnam, ja powiem, że tak, powinna być.
A ja osobiście uważam, że zabijając dziecko, składasz ofiarę szatanowi.
W sensie nie, ja jestem tak, że jeżeli to dziecko nie jest, wiesz, dzieckiem, tylko jeżeli jest płodem, to jeszcze jest spoko, ale jeżeli, jeśli jest dzieckiem takim, że wiesz, trzeba chować, wypadasz, żeby pochować to dziecko, no to tak przypał trochę.
<coughs>
No nie?
No zwłaszcza, że na adopcję można po prostu dać, więc tym bardziej.
No też prawda, no nie, ale wiesz.
No właśnie. Trzeba, trzeba być odpowiedzialnym i nie mieć seksu poza ślubem.
No to nie, nie to, że poza ślubem, tylko po prostu trzeba się zabezpieczyć, tak?
No i ostrożnym być.
No, więc trzeba się zabezpieczyć i tyle.
No. I trzeba wierzyć w Boga też.
Ja wierzę w Boga bardzo.
Amen, amen. A koleżanka?
A ty? Wierzysz?
Też.
Też wierzę w Boga.
No to super, to super. To wie, wierzcie i no.
I je tego wszyscy.
Dokładnie. I
A ty co robisz, kurwa? Idź spać, bo jutro pracy masz. Dzisiaj.
ja tutaj ewangelizuję zagubione osoby.
Aha, i co pijesz?
Co piję? Ja tutaj sobie piję herbatkę.
No. No, no to pięknie.
A co palisz?
Krew.
Co palisz?
Yy, Ursa.
Mm. Spoko, spoko, spoko. No, ej, koleżanka wysyła emotki jakieś, kurde, ale emoty wysyła. Co?
Co?
Jakieś kisy wysyła normalnie, ogromne.
Mm, tak, to moja kochana Zuzia.
Fajne. No, no, no. Jest, ona jest zamyślona, ona chyba zakochana jest, mi się wydaje.
Zakochana, no bez kitu, zakochana jest, no.
No, myśli o jakimś chłopaku, no. Grubo, grubo.
My- Myśli.
Mało tu osób wierzących spotykam. Trochę by ci się przydało poglądy odnośnie aborcji zmienić, ale to, to Bóg to wypracuje.
Ej, ale każdy ma prawo do swojego własnego zdania, halo.
No tak, tak, no, wiadomo.
No tak, tak, ja na przykład jakbym zaszła w ciążę teraz, to ja sobie nie wyobrażam, bo ja muszę, kurwa, być pewna mojego mężczyzny, chociaż jestem pewna, ale muszę go podrobić na swoją stronę, żeby był taki sam jak ja.
Mm, czyli chcesz Chcesz wytresować swojego mężczyznę.
Tak, tak, że tak, chcę dawać suczkę moją.
Mm. Jest taki film, jak wytresować smoka, a ty jak wytresować mężczyznę.
Mocno. Tak, to ja muszę go wys- wystresować takiego.
Mm. Mm, Słuchaj, może się uda. Nie mówię, że to jest niemożliwe.
Tak. I wtedy możemy mieć dziecko. Ale muszę najpierw znaleźć mieszkanie.
No, życie... A on jest wierzący?
On jest wierzący, jest.
To fajnie, kurde, to...
Tak.
To się dobrze zapowiada póki co.
Ale ja najpierw chcę mieć ślub, później dzieci. Bo przepraszam bardzo, ale seksu nie uprawia się do małżeństwa.
Nie, a to masz rację akurat, z tym się zgodzę.
No, wiem, tak, więc seks dopiero po ślubie, tak?
No, mądra dziewczyna jesteś.
No wiem, dzięki.
Twój chłopak jest szczęściarzem.
O, to powiedz mu to.
No.
Powiedz mu.
Powinien cię doceniać.
Ej, poczekaj, ja tu nagram głosówkę. Ej, ale ja mam mój swój telefon mam. To jednak nie.
Nagrać? Nagrać ci?
Ej, poczekaj, ej, poczekaj, powiedz mu to, a ona wyśle mu głosówkę.
Poczekaj, poczekaj chwilę.
Dobra, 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 dobra.
No.
Kacperku, to do ciebie wiadomość. Weź powiedz.
Ogó- ogólnie powinieneś doceniać swoją dziewczynę.
A dlaczego?
I... No bo ona jest taka mm, super jest wierząca i ona ma dobre wartości i chciałaby z tobą rodzinę założyć. I musisz się wykazać y, i dobrze zapewniać jej finansowo i w ogóle
Właśnie. Psychicznie, fizycznie.
psychicznie właśnie s- y, musisz ją wspierać ją.
Tak.
No. Ja wierzę, ja wierzę w ciebie, Kacper, że dasz radę.
No właśnie, Kacperku, kochany.
No. <laughs>
Dobra, kończę.
Ej, wyś, wyślę mu to, kurwa, taki kom... Ej, tak szczerze, nigdy nie dostałam takiego lepszego komplementu jak od ciebie.
No, no widzisz.
O, patrz, napisał teraz! Napisał teraz, kocham cię! Kocham cię, napisał teraz.
Uuu,
O.
To dzięki tobie!
uuu. Widzisz, let's go. Ale nie, to było Ducha Świętego, to nie było ode mnie. To było Ducha Świętego.
Ducha Świętego, amen. Ej, serio, zaproszę cię na mój ślub. Jak będziemy się to, to cię zaproszę.
No, no, no.
Ej, ale weź zostań księdzem.
Ja jestem ewangelistą, słuchaj. Ja tutaj mam misję, żeby nawracać ludzi na Omegle.
To powiem ci tak szczerze, że mnie denerwuje to, że księż, księża biorą bardzo dużo za pogrzeb, za wesele.
Mm.
Denerwuje, szczerze, bardzo mnie to denerwuje.
Powiem ci,
No.
ja jestem protestantem bardziej, wiesz?
O, ja też bym była.
O, no to widzisz. Mogę ci znaleźć kościół w twojej okolicy, jak chcesz.
Nie.
Fajny.
Nie, nie, ja mam. Ja już mam księdza, który mi będzie udzielał yy, ślub. To jest mój yy, ksiądz, ma na imię?
Okej.
Radek, który jest z innego kościoła, ale on będzie mi udzielał ślubu, bo ja bardzo go lubię, on jest bardzo przystojny i fajny. I on będzie udzielał ślubu, ale mnie to na przykład, że oni, na przykład moim zdaniem, modlitwa powinna być odprawiana za darmo, bo kurwa jednak się modlisz i modlitwa nie powinna być za żadne pieniądze, moim zdaniem.
No u nas za darmo wszystko jest. U nas nie biorą hajsu.
A, a, a u mnie nie, bo u mnie zamawiać mszę na przykład za śmierć, za nie wiem, drugą rocznicę śmierci to jest na przykład siedemdziesiąt złotych za pół godziny.
No. Tak to jest w kościołach katolickich, no. Tak to wygląda. Słabe to jest.
No słabe, moim zdaniem to słabe, bo modlitwa na przykład taka msza powinna być za darmo, skoro książ, książ, ksiądz za to się pisał, to, no to kurwa powinien za darmo to robić, a nie za pieniądze.
Okej, skoro jesteś wierząca, to cię przepytam trochę. Zobaczymy, czy umiesz.
No dobra. Dobra.
Em, co sprawia, że jesteś zbawiona według Biblii?
Spra- jaka?
Zbawiona.
Sprawia, sprawiona, zbawiona?
No?
Ja szczerze bym powiedziała, że jestem zbawiona, a według Biblii to ja nie wiem, bo ja nie czytałam, ale
Według Biblii.
Mm.
dostałam. Nie wiem, że na przykład się wyspowiadasz, że chodzisz sobie do kościoła.
Mm. Okej, okej.
No ja bym tak, na przykład ja, no ja bym tak na przykład powiedziała, no nie?
No to ja ci powiem, co Biblia mówi odnośnie zbawienia, że jesteśmy zbawieni dzięki temu, że Jezus umarł za nas na krzyżu. Bo Jezus wziął grzechy całej ludzkości na siebie. On wziął karę za nas. I my jesteśmy grzesznikami.
No.
Ty jesteś grzesznikiem, bo zgrzeszyłaś kiedyś, ja tak samo. Ale Jezus wziął tą karę za nas.
No.
I możemy być zbawieni dzięki Niemu.
No to Jezus jest super.
No właśnie, i to nie nasze dobre uczynki nas zbawiają, tylko On. Tylko i wyłącznie On.
Masz rację.
I wiesz, my, jako to, że jesteśmy wdzięczni za to, powinniśmy żyć dla Niego codziennie, powinniśmy mieć tą relację z Bogiem.
No, ale ja mam relację z Bogiem, proszę ja ciebie.
No właśnie, czyli wiesz, rozmo- rozmowa przez modlitwę, czyli czytanie Biblii, to ci chyba brakuje, czytanie Biblii, poznanie Słowa Bożego.
Ale ja nie czytam Biblii, bo ja tą ksi- książkę, w sensie Biblię zgubiłam szczerze chyba. Nie wiem, gdzie ona jest.
Słuchaj, słuchaj, zamówię ci Biblię.
Mm, ale ja mam dwa złote na koncie.
A nie, ja ci za darmo zamówię, bo jest taka strona za darmo.
O.
Tylko wiesz, y, w- podaj, podaj mi jakiś paczkomat gdzieś masz niedaleko, to ci zamówię na paczkomat.
A co to znaczy ewangelista? Co to znaczy?
To jest <clears throat> ktoś, kto nawraca ludzi, czyli głosza dobrą nowinę, co nie?
No.
Ej, ale ty tak serio mówisz?
No ja sto procent serio mówię.
A czemu? W sensie nie to, że hejtuję nic, tylko chcę się za... Czemu tak, czemu tak, taką ścieżkę brałeś?
E, no bo ogólnie od dwóch lat, e, w sensie dwa lata temu się nawróciłem.
No.
Wcześniej, no, nie żyłem zgodnie z Bogiem, prawda?
No.
Ale zdałem sobie sprawę, że jest diabeł i skoro jest diabeł, to musi być też Bóg.
Diabeł.
I to taka...
Ja nie wierzę w diabłów. Ja się boję.
Ale widzisz, ale ja dostałem objawienie, że, że są, co nie? E, No i to sprawiło, że chciałem za Bogiem podążać.
A co to znaczy objawienie diabłów? A co to objawienie diabłów?
No w sensie, wiesz, widziałem różne takie rzeczy, jakieś rytuały satanistyczne, takie rzeczy.
Nie, nie mów tego, nie mów, nie chcę tego słyszeć, ja się boję.
No, no to pytałaś się, to ci mówię, co nie?
No wiem.
No.
Nie, nie ma takich rzeczy jak diabły.
Więc Jezus jest silniejszy od demonów. Jak jesteś w Jezusie, no to nie musisz się tego bać.
Nie, nie. Ja jestem szczerze za y, moją babcią, za moim tatą, za moją ciocią, którzy mnie, którzy umarli i mnie bronią przed diabłami. I ja jestem za tym, że mnie broni.
No, ale Jezus jest, wiesz, Jezus najbardziej cię obroni przed tym.
No tak, mnie broni, bo nikt mi przy nie, nie przychodzi do ten.
No właśnie, widzisz, widzisz, jest za co być wdzięcznym.
No ja jestem wdzięczna.
No właśnie. Więc...
A dzisiaj miałam, pa, y, fu, miałam iść na mszę, Zuzia potwierdź.
Tak, miałaś iść na mszę, ale spałaś.
S- ale spałam przez przypadek.
Mm, no to kurde.
Bo byłam ob- spać.
Nie szkodzi, nie szkodzi. Nie przy...
Ale byłam w piątek na mszy. Za wszystkich świętych była msza pierwszego, pierwszego?
Mm.
Pierwszego i byłam na y, mszy. Mój stary ksiądz był super, fajny był, a ja nie wiem, czy on żyje, czy nie nawet.
A po czym stwierdzasz, czy ksiądz jest fajny?
No bo y, proszę ja ciebie, wykupiłam y, pom- y, miejsce na cmentarzu, a on zapomniał, głupi, o tym i pochował kogoś innego, debil. I ja go nie lubię.
Grube. To i za ile wykupiłaś?
No za dwie stówy. Ale to już nie chodzi o pieniądze, to chodzi o to, żeby mieć miejsce.
No to... No to kurde, to, to, to...
A on zapomniał, a to w jego interesie jest to, żeby zapisać, proszę ja ciebie.
Zajął twoje miejsce.
No nie moje, kurwa, ja mam dziewiętnaście lat, halo.
Dla twojej mamy?
O, nie, halo, nie mojej mamy.
Twojej babci.
Mojego psa na przykład.
Mm.
No ale dobra, tak szczerze, dla kogo to miejsce było wykupione?
No po prostu, żeby mieć, w razie W.
Dla, dla twojego chłopaka.
No, dla mojego chłopaka, no na pewno nie.
No, grube, grube.
O. A zostaniesz księdzem?
Nie, ja zostanę przy byciu ewangelistą. To mi pasuje.
Ja tu gadam sobie z różnymi ludźmi.
Hmm.
Na przykład satanistów spotykam czasami.
Kim? Kogo?
Sat szatanistów.
A co to oni są?
Wierzą w szatana.
Szatana wierzą?
No, no, no.
Oni gdzieś są. <laughs>
No są głupi, ale wiesz, muszę wtedy im głoszę, co nie? Słuchaj, takiej, takiej dziewczynie, spotkałem taką dziewczynę parę miesięcy temu, była satanistką, ale się nawróciła i teraz yy, powiedziała, że ufa Bogu bardziej niż sobie.
I No. No. A co ona? Szatanistów? To co? W co oni wierzą? W duchy?
W sensie ona akurat taką głupotę zrobiła, że sprzedała swoją duszę diabłu, co nie?
A co to znaczy? Co zrobiła?
No podpisała taki cyrograf krwią, co nie?
Ale jak to krwią? Gdzie podpisała?
No, normalnie podpisała krwią na papierze i wiesz, zrobiła taki rytuał.
Demonom ani diabłom się nie ufam, bo ja na przykład się ich boję. Ja bym się bała, że oni mi krzywdę zrobią, więc im nie ufam.
No niektórzy są naiwni, widzisz, niektórzy nie, nie widzą tego.
Ale przecież diabeł to sama nazwa wskazuje na to, że mogą zrobić im krzywdę.
No właśnie, właśnie, ale ludzie, ludzie mają, są zaślepieni, prawda? I oni czasami myślą, a może diabeł jest ten dobry, czy coś. Taki pierdoły.
A diabeł jest dobry, on ma rogi.
No właśnie, no dla mnie też to nie ma sensu, ale widzisz, nie każdy tak to widzi.
A ty komu ufasz, Zuzia? Niech ona się wypowie.
Ja ufam sobie.
Ona sobie ufa, o.
Hmm, no widzisz, widzisz.
O, nawróć ją, nawróć. O, widzisz co robi? Nawróć.
No, potrzebuję chyba Jezusa.
Ale ja mogę sobie na internecie przeczytać.
Ale ja ci zamówię fizyczną Biblię, słuchaj. Za darmo będziesz miała.
Ale ja mam taką, na komunię, ej, ale ja mam taką Biblię, taka gruba naprawdę, książka taka, ale ona jest stara.
No, no. To odszukaj ją sobie, no.
Ale ja za dużo tego czytania.
To możesz słuchać też Biblii na telefonie.
Ej, a wiesz, że ja miałam kiedyś taką Biblię, właśnie na komunię dostałam, że każdy dzień jakby, każdy dzień był opisany.
Był co?
Opisany był na przykład, co się stanie. Dzień.
Serio?
No.
Kurde. No, to, to nieźle, nieźle. To fajnie w sensie, no.
Ej, ale serio, ja, ja, ja mam nawet krzyż, poczekaj, ile mam procent?